Tobiasz Musielak, Sławek Musielak, Adam Skiernicki, Janusz Kołodziej, Kamil Galiński i prezes Lucjan Kolanowski.
Dla mnie sezon dwa tysiące dziesiąty niezbyt udany pod względem biegowym, a także pod względem właśnie indywidualnym. No co, myślę, że ten sezon rozpocząłem przygotowanie do tego sezonu zupełnie z innym nastawieniem do tego roku, aby, aby ten sezon po prostu był zdecydowanie lepszy od tego zeszłego. Zmieniłem troszeczkę otoczenie też mechaników. Rozstałem się z jednym mechanikiem. Moje motocykle teraz będę przygotowywał właśnie w klubie, pod właśnie okiem czy trenera, czy też innych zawodników. Wszystko będzie właśnie uporządkowane na jednym miejscu. Właśnie od tych, od tych właśnie rzeczy rozpocząłem. Później w grudniu rozpoczęliśmy przygotowania sprzętowe, i, i, a także przygotowania kondycyjne. Myślę, że każdy z nas jest zadowolony po tych przygotowaniach, bo, bo ten okres ciężko przepracowaliśmy i naprawdę możemy być z tego zadowoleni. No co, myślę, że w tym roku też troszeczkę inaczej, inaczej moje, moje zaplecze sprzętowe będzie wyglądało. W zeszłym roku dysponowałem sześcioma motocyklami marki G M. W tym roku będzie to tylko cztery silniki, ponieważ zdecydowałem, że w zeszłym roku troszeczkę za dużo, za dużo mieszałem z silnikami i, i przez to też taka, taki, taki chaos w moim teamie był i od tego właśnie roku troszeczkę inaczej to, to będzie wyglądało. Myślę, że też ten regulamin, który w tym roku będzie obowiązywał, czyli, czyli trzy biegi właśnie obowiązkowe dla, dla polskiego juniora, to też taki, taki plus dla mnie, myślę też dla Tobiasza, bo wiadomo, będą te trzy biegi gwarantowane i na pewno ta, ta liczba startów będzie zdecydowanie większa jak w zeszłym roku. No co, myślę, że z Tobiaszem jakoś na pewno się będziemy dogadywać zdecydowanie lepiej razem, aniżeli właśnie z innymi zawodnikami. Myślę, że pociągniemy ten wynik, bo, bo wiemy, jaka jest, jaka jest presja, jaki jest właśnie też nasz cel na ten sezon. Chcemy być właśnie taką czołową polską parą juniorów. Myślę, że, że ten cel jest do zrealizowania. Dzięki.
Witam serdecznie wszystkich. Też tak jak Sławek rozpocznę właśnie od podsumowania zeszłego sezonu. Spędziłem go na wypożyczeniu w Kolejarzu Rawicz, gdzie nabywałem cennego doświadczenia w drugiej lidze. Jakieś tam swoje indywidualne plany na, na ten sezon sobie gdzieś tam spełniłem. Awansowałem do finału Mistrzostw Europy Juniorów, co, co było takim moim głównym założeniem przed sezonem dwa tysiące dziesiątym. Drużynowo z Kolejarzem gdzieś tam już, gdzieś tam właśnie dobrze się prezentowaliśmy w lidze. Myślę, że byłem takim właśnie punktem drużyny, który punktował właśnie na równym poziomie. No i to wszystko na, na, za, na sezon dwa tysiące dziesiąty. Przygotowania do, do sezonu dwa tysiące jedenastego rozpoczęły się praktycznie już w grudniu. Trenowaliśmy na sali oraz siłowni. Niedawno wróciliśmy z Goriczan. Zgrupowanie udało się całkiem, całkiem dobrze. W drugi, drugi dzień już startowaliśmy spod taśmy. Pogoda troszeczkę nie, nie była po naszej stronie, ale udało się te trzy treningi takie konkretne odjechać i, i jesteśmy dobrej myśli. Dziękuję.